Buty halowe adidas Freefootball Supersala IN. Nowoczesny design tych butów jest niepodważalny. Ten juniorski model ma wszystkie właściwości butów dla dorosłych. Podczas gry na hali bardzo ważna jest technologia Non-marking, która nie pozwala na powstawanie śladów na parkietach. Bardzo oryginalna kolorystyka buta i innowacyjny design pozwolą Twojemu dziecku wyróżnić się na boisku. Cholewka wykonana została ze skóry syntetycznej, w której zastosowano perforacje. Pozwala to na dobre czucie piłki i wentylację. Znaczna część buta posiada także tekstylną siateczkę, która zapewni swobodny przepływ powietrza. Mocne sznurowanie i wysokiej jakości użyte materiały sprawią, że buty posłużą przez długi czas. Strategiczna strefa palców posiada dodatkowe wzmocnienia. Model ten wyróżniają trzy odblaskowe paski, które poprawią Twoją widoczność. Właściwości. Cholewka wykonana z syntetycznego, termoplastycznego poliuretanu, zapewniająca odpowiedni przewiew. Siatkowa wyściółka i język gwarantują wentylację w trakcie gry. Wytrzymała gumowa podeszwa z właściwością non-marking nie brudzi nawierzchni oraz zapewnia przyczepność. Dodatkowe wzmocnienie w strefie palców. Stylowe pikowane przeszycia na całym bucie. Odblaskowe firmowe paski. Na języku znajduje się logo Adidasa. Nowoczesny design. Buty wykonane są w 100% z materiału tekstylnego wewnątrz i skóry syntetycznej. Kolorowo, wesoło i dynamicznie.